Dzień dobry. Naszym dzisiejszym tematem jest słowotwórstwo. Zagadnienie dość obszerne, dość skomplikowane, ale myślę, że sobie poradzicie z nim doskonale, ponieważ używacie, tak jak mówię, używacie języka polskiego od lat. Trzeba trochę się zastanowić, trochę głębszą refleksją objąć to, w jaki sposób mówimy, czy jakich słów używamy, jak się te słowa tworzą. No więc do rzeczy. Pierwsze zagadnienie, które musimy, które musimy podjąć i pierwsze rozgraniczenie, to dwa ważne terminy. Wyraz podstawowy i wyraz pochodny. Mam nadzieję, że, że są dobrze widoczne te plansze. Wyraz podstawowy i wyraz pochodny, czyli taki wyraz, który staje się, no właśnie, podstawą do tego, żeby powstał jakiś wyraz kolejny. Pokażę Wam, jak to wygląda. To ten termin, który tutaj, który nam tu pomoże, to będzie parafraza słowotwórcza. O co w tym chodzi? Mamy taki wyraz jak kot na przykład. On nam się tu jeszcze pojawi w paru miejscach. Wyraz kot, który jest podstawą słowotwórczą, bo możemy na przykład utworzyć od niego wyraz kotek, czyli mały kot to kotek, albo taki kot, którego lubimy. Wyraz kotek będzie wyrazem pochodnym od słowa, od wyrazu podstawowego kot. Wyrazy pochodne mogą się stać wyrazami podstawowymi dla kolejnych wyrazów. To znaczy weźmy taki wyraz jak kosz. On ma oczywiście wiele znaczeń, ale mówię tutaj o takim pojemniku z ażurowymi, splecionymi ścianami. Będzie kosz, mniejszy nieco kosz, na przykład taki, jaki mamy na zakupy, to będzie koszyk, tak, czyli wyraz pochodny, ale jeszcze mniejszy kosz na przykład damy dziecku do ręki i ono będzie szło i zbierało rzeczy, które chciałoby ono kupić, to będzie koszyczek. Tak więc wyraz koszyk stanie się wyrazem podstawowym dla wyrazu pochodnego koszyczek. I tyle z tego procesu. Dwa terminy ważne do zapamiętania, wyraz podstawowy, wyraz pochodny, ewentualnie parafra- parafraza słowotwórcza, czyli to, co nam pomaga odróżnić, czy to jest wyraz podstawowy, czy pochodny. To znaczy, kiedy nie wiem, który z nich, jest podstawowy, a który jest pochodny, no to wtedy się zastanawiam. Czyli na przykład ten koszyk, hmm, koszyk to jest mały kosz. I to, że koszyk to mały kosz, to jest parafraza słowotwórcza. Czy na przykład piesek to jest lubiany pies, tak? Powiedzmy, albo mały pies, to zależy też od kontekstu. Czyli lubiany pies to jest właśnie parafra- parafraza słowotwórcza. Dobra, przechodzimy do tego, z czego się składają wyrazy pochodne. Mianowicie składają się z dwóch elementów, z tematu i z formantów. Te terminy już nam się kiedyś pojawiły. Za chwilę do niego dojdziemy. Temat, czyli ten, ta część wyrazu podstawo- pochodnego, przepraszam, która jest taka sama jak w wyrazie podstawowym. A formant to jest właśnie ta część, która nam ten nowy wyraz, wyraz pochodny tworzy. O typach sobie za chwilę przejdziemy, co to, skąd, jak te formanty rozpoznać i gdzie one są. Natomiast temat to jest ta część, która, jak powiedziałam, jest taka sama jak w wyrazie podstawowym, ale to by było za łatwe, ponieważ mamy coś, czego uczniowie nienawidzą, czyli oboczności. Oboczności nam się już kiedyś pojawiły przy odmianie przez przypadki, jeżeli dobrze pamiętacie, bo tam właśnie te oboczności się pojawiają, czyli różnice właśnie w temacie. Oboczności tematyczne, czyli różnice w temacie. Takie drobne zmiany, które rozpoznajemy, że to jest wciąż ten sam temat, no ale brzmią inaczej, zazwyczaj dlatego, żeby się to słowo dało powiedzieć, albo żeby było nam je wygodniej mówić. Zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Ym... Coś jeszcze o obocznościach? Yy, nie, to może za chwilę. A jedyne co, no, że tutaj nie mamy odmiany przez przypadki czy osoby, jeżeli to jest czasownik. Ale one się właśnie pojawiają dlatego, że nam się nowy wyraz tworzy za pomocą formantu. I tych oboczności mamy cztery główne rodzaje. Pierwszy to jest wymiana samogłosek. To znaczy mamy takie wyrazy, które pamiętacie z ortografii, kiedy U na przykład O z kreską oczywiście wymienia nam się na O i kiedy od wyrazu stół będziemy chcieli u, u, przepraszam, utworzyć przymiotnik, czyli wyraz stołowy, jak pokój stołowy albo łyżka stołowa, to U nam się zmieni na O. Owe będzie formantem, ale w temacie nam się zmieni U na O. Bardzo częsta zmiana w języku polskim to zmiana E i A. To znaczy mamy rzeczownik las, ale zwierzę, które tam żyje, to zwierzę leśne, tak? Czyli zmienia nam się A i E, one przechodzą między sobą. Podobnie głoski nosowe O i E, jak dąb, zupa dębowa i tak dalej.
Więc o i e, a i e i oczywiście te, które znamy z ortografii, czyli wymiana samogłosek. Wymieniają się też spółgłoski. To przede wszystkim znacie z ortografii, czyli tam, gdzie się ż na g zmienia, czyli ym, powaga, a ktoś, co, kogo cechuje powaga, jest poważny. G y, przechodzi nam w ż w temacie na przykład. Yy, oprócz tych, które znacie z ortografii, jeszcze zawsze ły do l, yy, na przykład, yy, jak kościół i kościelny. Yy, I kilka różnych takich ty do cy. Znacie je, bo tego używacie, po prostu popatrzycie, po, trzeba popatrzeć, żeby to złapać. Trzeba popatrzeć na język jak na taką maszynę, taki system, w którym się różne rzeczy czasami zmieniają. I jedne przestają w drugie i w różnych miejscach to się dzieje, w różnych miejscach możemy takie zmiany spotkać i dzięki temu, że znacie język polski od dziecka, no to wtedy od, od zawsze, od kiedy mówicie, no to wtedy dzięki temu możecie to łatwo rozpoznać. Trzecia grupa wymiany to są zmiękczenia, czyli na przykład kiedy nam się cy zmienia w ci albo n zmienia w ni. Tutaj trzeba pamiętać o takich momentach, w których to zmiękczenie zapisujemy je inaczej, bo na przykład zapisujemy je nie przez kreskę, ale przez i. I ono wtedy może albo nam tworzyć sylabę, albo nie. Tak jak mamy wyraz baba i babie lato. To i nam się pojawia, ono nam zmiękcza to by, ale nie tworzy nam sylaby, więc to by przechodzi w i, w bi. To jest dość skomplikowany proces. Jeżeli ktoś chce się zagłębić w te oboczności, to gramatyka historyczna języka polskiego to jest wspaniała przygoda, naprawdę polecam. Studia polonistyczne, gramatyka historyczna, wszystko będziecie wiedzieć, dlaczego tak właśnie mówimy, a nie, a nie inaczej. I ostatnia rzecz, yy, ostatnia oboczność to są głoski, samogłoski, które nam znikają. Najczęściej to jest e. To znaczy jest takie zwierzę jak lew yy, i przymiotnik od tego, yy, od nazwy tego zwierzęcia to jest lwi. Zniknęło nam e. Może ten lew je pożarł, może nie, ale yy, właśnie tam się to e gdzieś yy, zniknęło i to jest bardzo regularny proces. Tak? Mamy dużo takich przypadków. Mamy wyraz pies i taki pies, którego, który jest słodziakiem, to jest psiak.
Nie? E, więc tutaj nam tutaj <laughs> masa tych procesów zeszła, ale między innymi zniknęło nam e, a w zasadzie i e, e, a w zasadzie zmiękczenie od p. No więc jakby tutaj masa tutaj skomplikowanych rzeczy, natomiast znika po prostu e albo się pojawia nagle, e, kiedy od wyrazu pochodnego tworzymy dalej. To te oboczności w temacie. To jest jedna rzecz. No i przechodzimy do tego drugiego elementu, czyli do formantów. <clears throat> Ja tutaj zapisałam w ten sposób, no bo jakoś to muszę zapisać, ale to wcale nie jest tak, że formant musi być na końcu. Już Wam pokazuję dlaczego. Mamy taki podział na rodzaje formantów ze względu na ich miejsce w wyrazie. I to są cztery możliwe miejsca, wbrew pozorom. Formanty, czyli sufiksy. Nie, afiksy. Dobra, nieważne. To są imiona dla chomików tak naprawdę. Formanty. Pierwsze z nich najczęściej się pojawiają w czasownikach. To są przedrostki. Czyli jak łatwo się domyślić, te formanty, które są przed tematem. Mamy czasownik bić. I do niego możemy dołożyć dużo różnych formantów, na przykład wybić, albo odbić, albo pobić, albo zabić, czego oczywiście lepiej nie robić, ale formant jest i miejsce w języku na, na to działanie jest. Um, najczęściej w czasownikach, ale nie tylko, bo na przykład naj jest takim przedrostkiem, który nam się często pojawia. I to i przy przymiotnikach, i przy słówkach, i tak dalej, i tak dalej. Dużo różnych takich, y, um, takich przedrostków, czyli przed wyrazem. Druga opcja to na końcu, właśnie te większość z tych, które wymieniłam wcześniej. E, o nich za chwilę jeszcze dużo, bo one mają specjalną, specjalny swój podział. E, czyli takie, które są po wyrazie. Ek, aż y, i tak dalej, i tak dalej. E, trzecie miejsce, w którym się mogą pojawić, to są wrostki. E, to w ogóle strasznie dziwna nazwa, <laughs> ale, ale tak jest. Wrostek to są takie, które nam się pojawiają w środku. Będziemy na końcu tego filmu mówić o wyrazach po, yy, złożonych i tutaj się te wrostki pojawią. Yy, I ostatnia opcja to formant zerowy, czyli zero. Ono nam się pojawiało już yy, właśnie przy odmianie przez przypadki, yy, ale w słowotwórstwie ono będzie najczęściej, kiedy tworzymy rzeczownik od czasownika. Na przykład yy, czasownik śpiewać i to, co wykonuje czy jakby przedmiot tej czynności, to jest śpiew. Yy, czyli to, że ktoś śpiewa, to jest śpiew. Albo mm, Mamy taki rzeczownik yy, mazy, są gdzieś tam jakieś. Yy, I mazać, yy, więc ktoś zrobił mazy. Maz to będzie to, co ktoś pomazał. Formant zerowy, zapisujemy go takim yy, przekreślonym zerem albo o rogatym, tak to też można nazwać. Dobra, to, są, to jest podział formantów ze względu na miejsce, w którym się znajdują. I drugi podział, o którym wspomniałam wcześniej, to jest podział formantów ze względu na ich funkcję. I tutaj, yy, czy na znaczenie. I tutaj przede wszystkim właśnie yy, pojawiają nam się w zasadzie na tej liście wszystkie, które są, które są tutaj formanty, to są przyrostki, czyli te, przepraszam, te przyrostki, te formanty, które są na końcu wyrazu. I tutaj używamy mózgu już zupełnie i używamy tutaj parafraz słowotwórczych, czyli musimy się zastanowić. Dlaczego? Dlatego, że niektóre formanty mogą mieć kilka różnych funkcji. Trzeba po prostu się zastanowić, co ten wyraz tak naprawdę oznacza. No to po kolei. E, mamy nazwy czynności i przykładowe formanty, które nam tutaj będą tworzyły, to są anie, enie, cie albo zero. Zero, tak jak już mówiłam, właśnie śpiewać i śpiew, albo biegać i bieg. E, tu nam się skończy. E, anie, czyli właśnie bieganie, gotowanie, czyli to, że ktoś gotuje, gotować, gotowanie, jedzenie jako czynność, to, że ktoś je, na przykład. I cie, czyli mycie na przykład, to, że ktoś myje. Dobra, wykonawcy tych czynności. Aż. Piekarz to jest ten, który piecze. Tu mamy właśnie przegłos, czyli zmianę k do czy. Albo acz, czyli na przykład spawacz to będzie ten, który spawa. Yciel, na przykład marzyciel to ten, który marzy. Iciel, uzdrowiciel to ten, który uzdrawia. Albo nik, czyli na przykład dzwonnik to ten, który dzwoni. Nazwy narzędzi. Znowu mamy nik. Na przykład pilnik to jest urządzenie, które piłuje. Piłować, pilnik. Ym, acz, tak jak dziurkacz, czyli coś, co robi dziurki. Yy, arka, drukarka, zmywarka. Yy, i ak, czyli pisak na przykład, który pisze. Nazwy cech. Yy, ość, czyli na przykład yy, zazdrość. Albo, chociaż zazdrość to jest chyba zły przykład. Hmm.
Na przykład yy, radość, to, że ktoś się raduje. Słabo nam, nam się to słabo kojarzy, w sensie nie, nie słyszymy tego, bo nie używamy przymiotnika radować. Ale yy, złość, to, że ktoś jest zły. Yy, ota, brzydota, yy, stwo, jak na przykład męstwo, to, że ktoś jest męski. Yy, I tutaj też zero może być yy, też takim, taką końcóweczką. Dobra, nosiciele tych cech, czyli na przykład ec, um, ec, ek, acz, us, ak, aż, icz. Tak, nie wiem, mocarz to jest ten, który jest mocny, albo nerwus to jest ktoś, kto jest nerwowy um, i tak dalej. Miejsca: ownia, isko, alnia, arnia. Um, mieszkańcy anin, ak, al, ańczyk albo zero. Tak, mamy na przykład warszawianin albo warszawiak. Często w nazw- przy nazwach mieszkańców miast polskich to różnie jest więcej niż jedna dopuszczalna forma. Al, Ańczyk, Marokańczyk albo zero, jak Pers, czyli mieszkaniec Persji, a dzisiaj mieszkaniec Iranu to jest Pers, to takie zabawy. Nazwy żeńskie, głośno ostatnio, bo jest czasami problem, ponieważ mamy kilka tych nazw, kilka tych formantów, więc się czasami zastanawiamy, który będzie brzmiał poprawnie, a który będzie brzmiał śmiesznie, a który będzie brzmiał śmiesznie, albo, ale będzie poprawny. W każdym razie nazwy żeńskie K, y, Yni, Ica, Owa, tak, czyli nauczyciel, nauczycielka, mistrz i mistrzyni. Ica, tutaj przypominam, że nazwy żeńskie nie dotyczą tylko ludzi, ale też zwierząt na przykład, tak? I koza i kozica, tak? Tutaj będzie, albo to słowotwórczo od tego pochodzi, nie wchodzimy tu w biologię. Albo ym, samiec i samica na przykład. Yy, I owa, to tutaj słowotwórczo pochodzi jedno od drugiego, tak? Jak yy, kasjer, nie, nie kasjer, tylko mm, nazwy na przykład żon, tak? Że to jest pan Nowak, a to jest pani Nowakowa. To już y, o tym mówiliśmy kiedyś. Tutaj będą te formanty. Y, no i dwie najprostsze grupy, najłatwiej, najbardziej znane, czyli zdrobnienia i zgrubienia. Zdrobnienia wtedy, kiedy coś jest małe albo przez nas lubiane, czyli właśnie piesek, kotek, yy, Często mają K te formanty. Ek, ik, yk, k jak lampka yy, i ko na przykład jajko albo żyćko. Tak się czasami ostatnio spotykam z tym, yy, że już się nie mówi życie, tylko żyćko. Yy, I zgrubienia, kiedy coś jest przerażające, albo tego nie lubimy, albo jest duże psisko na przykład, albo yy, nie wiem, bucisko. Można tak też powiedzieć. I yy, zbliżamy się powoli do końca, ale jeszcze nie tak całkiem. Yy, jeszcze jeden yy, podział yy, tych wyrazów. Yy, wyrazy tworzą rodziny. Wyrazy tworzą rodziny. Yy, wyrazy pochodne tworzą rodziny. Ponieważ mamy taką część wyrazu jak rdzeń, to może być samodzielny wyraz, to może być wyraz, jakaś część tego wyrazu i wszystkie wyrazy, które możemy od niego utworzyć, to będzie jego rodzina. To znaczy, podam przykład. Mamy rzeczownik kot, wspomniany, i możemy od niego oczywiście ułoży, utworzyć zdrobnienie, czyli kotek, za pomocą tego formantu. Możemy utworzyć formę żeńską, kotka. Możemy utworzyć czasownik kocić, czy kocić się na przykład, czyli rodzić koty, albo nie koty, bo owce też się kocą. <clears throat> No i czas, jakby tryb dokonany, czyli okocić. Kotka nam się okociła. E, możemy też stworzyć przymiotnik koci, jak koci żarcie na przykład. E, te wszystkie wyrazy, które są napisane na niebiesko, to jest rodzina wyrazu kot, e, bo mają ten sam rdzeń. Tak? Oczywiście tutaj z przegłosem, czyli z obocznością. Ty do ci. Um, mamy? E, One oczywiście też mogą tworzyć swoje własne wyrazy pochodne i on, wyraz okocić wciąż jest w rodzinie wyrazu kot, ponieważ gdzieś ten rdzeń tam znajdujemy. To Wam się przyda przy nauce języków y, obcych, zwłaszcza w, przy nauce słówek często, bo tutaj można sobie wtedy pokojarzyć. Nauczymy się jakiegoś jednego słowa i potem sobie pokojarzymy, że tam gdzieś coś tutaj przechodzi i tak dalej, i tak dalej. To przy nauce języków obcych bardzo się przydaje. I ostatnia rzecz, ale wcale nie najmniej ważna, to wyrazy złożone. Wyrazy złożone to takie wyrazy, które mają więcej niż jedną podstawę słowotwórczą. To znaczy, mamy taki wyraz jak na przykład żywopłot. Żywopłot, czyli jakiś rodzaj płotu, który w dodatku jest żywy. Zazwyczaj chodzi o to, że jest zrobiony z roślin.
<clears throat> I mamy dwa tematy, dwie podstawy, bo mamy żyw tutaj i płot. W środku mamy ten wrostek, o którym była mowa trochę wcześniej, o. I to jest właśnie złożenie. Czyli dwie podstawy, w których się pojawia jakaś, jakiś formant, jakiś wrostek. Wrostki się pojawiają właśnie po to, żebyśmy byli w stanie te wyrazy wypowiedzieć, bo gdybyśmy chcieli powiedzieć żyw płot, to tam się gdzieś pogubimy. Już na przykład nie mówiąc o wyrazie gwiazdozbiór. Tak, mamy gwiazd o zbiór. Gdybyśmy chcieli to powiedzieć bez tego o, to tam się gwiazd... Niestety. Więc gwiazdozbiór. E, Wrostek o. E, Drugi rodzaj wyrazów złożonych to są zrosty, kiedy nam się te wyrazy zrastają właśnie i nic tam nie ma w środku. Niedługo będą takie święta, które się nazywają Wielkanoc i tam nic w środku pomiędzy wyrazem wielka a wyrazem noc nie ma. Ym, na przykład, czy y, jak się zrobi trochę cieplej, to pewnie kobiety będą chodzić na ulicy w y, odzieży, która nazywa się mini spódniczka. Tak, to jest jeden wyraz ym, łączący po, o dwóch podstawach słowotwórczych. Tym się różnią. Jak odróżnić złożenie od wzrostów, bo tam czasami ta literka nas gubi. Trzeba zobaczyć, czy ten wyraz, czy oba te wyrazy będą funkcjonowały, jak je rozdzielimy. To znaczy żywopłot albo gwiazdozbiór, nie ma takiego wyrazu jak gwiazdo. Czy to jest wołacz i tyle. Ale nie funkcjonuje w podstawowej formie wyraz gwiazdo. Wyraz mini funkcjonuje jak najbardziej. Albo wielka, tak jak w wyrazie Wielkanoc. Nad tym się trzeba zastanowić, rozdzielić po prostu te wyrazy i zastanowić się, czy ten wrostek tam jest, bo musimy go włożyć, żebyśmy się nie udusili, czy to jest po prostu część tego wyrazu pierwszego. I trzecia grupa, najprostsza, najłatwiejsza do rozróżnienia, to są zestawienia, czyli takie stałe połączenia wyrazów, które, yy, które istnieją właśnie w języku yy, i bez siebie nie funkcjonują. Yy, Na przykład yy, to przy świętach Boże Ciało, tak? Czy Zielone Świątki. To tutaj będziemy mieli, yy, mieli zestawienie. Albo też wyraz Wielkanoc można tak zapisać jako y, dwa oddzielne wyrazy. Albo na przykład y, Uciekło mi z głowy. Um, Babie lato wspomniane już na przykład, tak? To jest jeden z, jeden z złożenie, zestawienie, przepraszam, które funkcjonuje. I to chyba tyle. Dużo informacji, mam nadzieję, że się jakoś w tym połapiecie, bo to naprawdę, tak jak mówiłam, to wystarczy się skupić, trochę zrozumieć, to znaczy użyć mózgu i zastanowić się, dlaczego właśnie ten wyraz tak brzmi, dlaczego tak go mówimy, co on tak naprawdę oznacza. Fascynująca przygoda w ogóle, moim zdaniem. Czasami trudna, ale ciekawa bardzo i do ciekawe, ciekawe rzeczy można odkryć masę takich wow momentów można mieć dzięki temu. Więc no tyle ze słowotwórstwa. Mam nadzieję, że troszkę Wam pomógł ten filmik i no i powodzenia.